Czasami jest tak, że na mieście nie ma co zjeść, a szczególnie w wakacje, bo masa jadłodajni jest zamkniętych, to może być jedyny posiłek za dnia.
Takie smaki z dzieciństwa do nich wracają.
Czasami reakcje są tego typu, że ludzie jedzą coś pierwszy raz w życiu. Ostatnio pani około 80 lat przyszła i powiedziała, że pierwszy raz w życiu jadła kaszę bulgur i była zachwycona.
Przychodzę tutaj od prawie roku.
Pomysł na akcję zrodził się tak naprawdę spontanicznie w jednym z naszych lokali, kiedy byłam świadkiem sytuacji, kiedy starszy pan, mając 2 złote, próbował kupić sobie obiad. Tak zupełnie spontanicznie po prostu ufundowałam mu cały ten posiłek i on był tak niesamowicie wdzięczny za to, że poczułam, że to jest coś dobrego.
Akcja Podaruj Obiad wpisuje się naturalnie w misję firmy, dlatego że chyba naszą główną misją to nie jest zarabianie pieniędzy, tylko gdzieś relacje z ludźmi. Otrzymujemy za to dużo więcej, niż byśmy się spodziewali przez dawanie.
Akcja Podaruj Obiad polega na tym, że zapraszamy osoby bezdomne do jednej z naszych restauracji. Mogą tam zjeść ciepły obiad w spokojnej, miłej atmosferze. Wydajemy im specjalne kupony, które każdy może kupić za pomocą naszej strony, a następnie przekazywane są tym osobom za pomocą fundacji. Początki nie były łatwe, ale wierzyłam w tą akcję.
Jak Karolina do mnie zadzwoniła i powiedziała, że ruszamy z taką akcją, powiedziałam: okej, damy radę, mam zespół, który temu podoła i będzie dobrze.
Na samym początku wydawaliśmy 15 obiadów miesięcznie.
Potem poruszyło to jak lawina.
W tym momencie tyle osób zaangażowało się w tą akcję, że każdego miesiąca wydajemy ponad 4000 obiadów.
Dzięki temu, że współpracujemy z fundacjami, mamy pewność, że obiady nie trafiają w przypadkowe ręce, tylko do osób, które naprawdę tego potrzebują.
Są to osoby, które mają jakiś tam problem życiowy. Niektórzy z nich bardzo wiele w życiu osiągnęły. Jeden błąd spowodował to, że znaleźli się na takiej, a nie innej sytuacji życiowej.
To, co trochę na złomie uzbieram, wie pani, to jest za mało, bo to jest tylko na śniadanie, na przybory do ogolenia, czy tam do tego i to jest bardzo mało.
Nie stać mnie za bardzo na kupienie wszystkiego. Muszę przychodzić tak sobie tego. Mam syna chorego w domu też muszę pomagać trochę i także w ciężkiej sytuacji takiej jestem.
Bardzo zależy nam na tym, żeby te osoby mogły poczuć się normalnie, jak każdy z nas. Móc usiąść w spokoju, zjeść posiłek w miłej atmosferze i choć przez chwilę w swoim trudnym życiu poczuć się tak po prostu, normalnie.
Bezdomnych traktujemy tak samo jak regularnych gości, dostają te same posiłki, co nasi klienci, którzy tu przychodzą po południu. Bazujemy na tych samych recepturach, więc oni dostają dokładnie to samo, co by dostał każdy inny klient, który tutaj do nas przyjdzie.
Smakuje mi wątróbka, fasolka po bretońsku i przede wszystkim surówki.
Także jedzenie smakuje, dobre jest. Można sobie urozmaicić. Jak się nie chce tego, to się wybiera sobie inne te drugie daje po prostu.
Jeżeli cokolwiek możemy zrobić, to myślę, że to jest taka nasza rola i obowiązek.
Najbardziej wzruszające w tym wszystkim jest to, że ludzie przychodzą, dziękują nam, dziękują za to, że nikt ich nie wygania, nikt nie każe im jeść na ulicy i mogą usiąść i pobyć w swoim gronie i również porozmawiać z nami.
Jestem pełen wdzięczności i podziwu, że są tacy ludzie, którzy po prostu myślą o tych starszych, o tych, którzy potrzebują, naprawdę. To są ludzie bardzo z wielkim sercem.
Jestem ogromnie dumna z naszego zespołu, który zaangażował się w tą akcję, mimo iż jest to dla nich dodatkowy wysiłek. Muszą wstawać w weekendy wcześnie rano, aby rozpocząć pracę o 6, 7, żeby przygotować ponad 100 obiadów.
Tak, ja jestem dumny z Karoliny, że wszystko, co robi, to nie dla nagród, tylko z potrzeby serca, to, co jest najważniejsze w życiu.
Wystarczy naprawdę niewiele, żeby pomóc drugiej osobie i dać mu trochę szczęścia.
Szapoba dla pani.
Także dziękuję, Karolina.
Chciałabym ogromnie podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w akcję Podaruj Obiad. Jest ona ogromnym dowodem na to, że ludzie są dobrzy i chcą sobie pomagać. A razem mamy ogromną moc.